W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Świeciu odbyło się uroczyste powitanie pierwszoklasistów. Aby połączyć przyjemne z pożytecznym, otrzęsiny przeprowadzono pod nazwą Dzień Języków Obcych. Dlatego część występów artystycznych prezentowano właśnie po angielsku czy niemiecku. Świętowanie rozpoczęto jednak uroczystym przemarszem pierwszaków. Każda klasa ucharakteryzowana była na inny kraj. I tak w paradzie podziwiać mogliśmy między innymi Hiszpanów, Anglików, Rosjan, Włochów z mafią Don Corleone na czele, a także polskich zbójników i sobowtóry Adama Małysza i Roberta Kubicy.
Pierwsza T L T L. Pierwsza T V.
Imprezie towarzyszyły również liczne konkurencje z nagrodami sprawdzające znajomość języków oraz kultur i zwyczajów panujących w innych krajach. Jako że otrzęsiny zbiegły się również z obchodami Dnia Chłopaka, dziewczyny podarowały kolegom słodkie niespodzianki.